Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z serii Na kogucie. Jak zwykle playlisty podpinam u góry, a my przechodzimy do odcinka. Jan Twardowski o stale obecnych. Mówiła, że naprawdę można kochać umarłych, bo właśnie oni są uparcie obecni. Nie zasypiają, mają okrągły czas, więc się nie śpieszą. Spokojni, ponieważ niczego nie wykończyli. Nawet gdyby się paliło, nie zrywają się na równe nogi. Nie potykają się jak my przerażonego sensu. Nie udają ani lepszych, ani gorszych. Nie wydajemy o nich tysiąca sądów. Zawsze ci sami, jak olcha do końca zielona. Znają nawet prywatny adres Pana Boga. Nie deklamują miłości, ale pomagają znaleźć zagubione przedmioty. Nie starzeją się, odmłodzeni przez śmierć. Nie straszą pustka pełną erudycji. Nie łączą świętości z apetytem. Bliżsi niż wtedy, kiedy odjeżdżali na chwilkę. Przechodzą obok z niepostrzeżonym ciałem. Ocalili znacznie więcej niż duszę. Moi drodzy, ten tekst opisuje osoby zmarłe. I łamiąc zasady logiki, zacznijmy od końca. Ocalili znacznie więcej niż duszę. To mówi o tym, że ocalili nie tylko duszę, ale i honor, i spokój, i powagę. Przymioty należące do najlepszych ludzi. Nawet najlepszy człowiek może wpaść w panikę, a umarły nie. Nigdy się nie śpieszą, spokojni, nie deklamują miłości, nie starzeją się, nie łączą świętości z apetytem. To wszystko pozytywne cechy. Jan Twardowski w tym utworze jest pro umarłym. Pomijając fakt, że mówi o ludziach, którzy niekoniecznie zawsze musieli być dobrzy, to jeżeli ktoś już zmarł, ocalił coś więcej niż duszę.
Nie może być już obżartuchem, bo zmarli nie pragną. To też oczko do niektórych postaci z różnych kręgów religijnych, gdzie osoby święte często wyglądają jak osoby bogate i to bogate w tym negatywnym sensie. Cóż, Jan Twardowski jest przychylny dla zmarłych. Czy coś więcej można powiedzieć? Wydaje mi się, że wszystko zostało w tej kwestii powiedziane. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, zostaw łapkę w górę, napisz coś miłego w komentarzu, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Ja jestem Jay-Z. Cześć!